Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszej farmie Lubuskie Angusowo. Jak widzicie, Angusy bardzo dobrze mają się na pastwisku, choć tym razem nie zielonym, a białym. Spadł nas wczoraj śnieg, wystąpiły dość obfite opady śniegu. Całość pastwisk i całość pól została przykryta dość grubą warstwą śniegu, jest to ponad pięć centymetrów. Angusy jak najbardziej dają sobie radę w takich warunkach. Ani myślą, żeby pójść do wiatki, mimo tego, że mają do niej dostęp, droga jest otwarta, do wiatki mogą sobie iść w każdej chwili. Mimo to moje zwierzątka preferują zostać na polu. Dzień dobry, witam serdecznie widzów kanału Ramsey United. Jonathan zadzwonił ostatnio do mnie i w wspólnej rozmowie ustaliliśmy, że nagram Państwu materiał, w którym pokażę, jak nasze zwierzęta radzą sobie w warunkach zimowych. Mieliście okazję oglądnąć nasze zwierzęta podczas filmów, które razem z Jonathanem nakręcaliśmy już prawie dwa lata temu na gospodarstwie Lubuskie Angusowo. Tym razem chciałbym przedstawić Państwu nasze zwierzęta w takiej zimowej scenerii. Jesteśmy w tej chwili na zewnątrz, jest poranek, temperatura minus sześć przecinek trzy, minus sześć przecinek cztery stopnia, także temperatury mocno ujemne. Ja przyszedłem pokazać Państwu, jak nasze angusy w takich warunkach dają sobie radę. A jak widzicie, dają sobie radę wyśmienicie. Mają drogę otwartą do tego, żeby można było spędzać tak zimowe poranki i tak zimowe wieczory w wiatce. One preferują zostać na zewnątrz. Zobaczcie, wszystkie te moje zwierzęta, całe moje stado, ani myśli pójść do wiaty, jest tutaj ze mną na zewnątrz, spokojne, ciche. A kiedy stado jest spokojne i ciche? Kiedy jest objedzone i szczęśliwe. Mimo tego, że temperatury są ujemne i jest zimno, naprawdę jest zimno, to one sobie z tego nic nie robią. Zobaczcie, one tutaj nawet te y, zaciekawienie tak patrzą, ciekawie spoglądają na mnie, co ja też tutaj robię, co ja też tutaj wydziwiam. Takie temperatury nic im nie robią. A dlaczego im nic nie robią? Bo krowy to przeżuwacze. Co to znaczy? Pobierają masę, w tym wypadku masę suchą, dlatego że karmimy je głównie sianem, ale i kiszonką i słomą. Pobierają tą masę i w, w dużym jednym z przedżołądków, który się nazywa żwacz, Następuje fermentacja. W ramach tej fermentacji następuje namnażanie bakterii, ale też następuje produkowanie ogromnej ilości ciepła. To jest zbiornik fermentacyjny, a tam gdzie jest fermentacja, jest ciepło, co powoduje, że te zwierzęta wewnętrznie mają ogromne ilości ciepła, które musieliby rozdystrybuować gdzieś na zewnątrz. I stąd w takich właśnie warunkach zimowych zwierzęta mają cały czas ciepło. Im te warunki w ogóle nie przeszkadzają. Nawet więcej. One są do tego fizycznie przygotowane, dlatego że mają podwójną sierść. Zwierzęta latem mają sierść tylko pojedynczą, krótki włosek, gładki. Natomiast zimą dostają dłuższej sierści i podszerstku, co powoduje, że uwięzione powietrze jest niezłym izolatorem w takim podszerstku. No i te zwierzęta naprawdę nie cierpią z tytułu niskich temperatur. Zobaczcie, jak one tutaj spokojnie sobie dają radę. Nawet się wylegują, tak jak te tutaj, w słomie, sianie, gdziekolwiek, gdzie znajdą dla siebie wygodne warunki, tam po prostu się kładą i sobie leżą, przeżuwając to, co zjadły wcześniej, bo to są przecież przeżuwacze. Czyli treść, która trafia do pierwszego z przedżołądków, właśnie do żwacza, później jest przez nie przeżuwana. No i te zwierzęta spokojnie sobie wylegując się na przykład na słomie, tak jak tutaj robią te zwierzęta, one po prostu przeżuwają i spokojnie sobie żyją na tym polu. Mimo tak niskich temperatur. Chodzę wśród nich tutaj, zobaczcie, minus sześć i pół. Zimno. Naprawdę zimno, ale dla nas ludzi. Natomiast te zwierzęta dają sobie spokojnie radę. Zobaczcie tutaj na tego byczka, jaką on ma długą sierść, aż mu na boki wystaje. Zobaczcie, nic, no, on w ogóle nie cierpi z powodów niskich temperatur. Zobaczcie, jak on ładnie wygląda z tą długą sierścią. Pod spodem ma podszerstek. Wiosną, kiedy przychodzą lepsze temperatury, ten podszerstek zaczyna znikać, zaczyna z nich wychodzić i wtedy zwierzęta zmieniają sierść na właśnie letnią, taką króciutką. O, nawet zabawy im tutaj są w głowie. Możecie zobaczyć, gdzie tutaj przed chwilą próbowały się nawzajem zaczepiać cielaki, próbując się bawić. Jak ciekawie spoglądają, spoglądają na, na mnie, patrzą, co, co ja robię. Całe stado jest spokojne, jak widzicie. Jest tylko tak naprawdę zainteresowane swobodnym przeżyciem. No, zwierzęta są idealnie przygotowane do życia w warunkach zewnętrznych przez cały rok. Natura je odpowiednio do tego wyposażyła.
Mamy tutaj jeszcze w stadzie cielaki, od mamy wypija mleko. Jeszcze są z matkami nasze odsadki, ale już niedługo, niedługo pojadą sobie do nowych gospodarstw. W tej chwili w składzie diety mają raz na cztery dni zadawane cztery baloty siano kiszonki, sześć balotów siana i trzy baloty słomy. Razem trzynaście belek i to jest to, co nasze stado w ciągu czterech dni w tej chwili zjada. W tej chwili na tym pastwisku, na którym jesteśmy, usprawiamy taki system pracy nad glebą, który się nazywa bell grazing. Polega on na tym, że zwierzęta karmimy za pomocą belek siana, słomy i siano kiszonki, które są ustawiane w sposób przez nas uszegregowany, po to, aby część z tej paszy, którą dla, dajemy dla naszych zwierząt, która nie jest przez nich skonsumowana, pozostawała na powierzchni tego pola. Powoduje to ogromną budowę profilu glebowego, nawożenie naturalne oraz zasilanie naszego banku nasion nasionami, które wypadają właśnie z takich belek siana i słomy. Zwierzęta zjadają około dziewięćdziesiąt procent, natomiast dziesięć procent takiej belki pozostaje na powierzchni, właśnie tak jak tutaj. I to powoduje ogromną poprawę warunków glebowych, dlatego że te pozostałości tutaj będą się rozkładać, przyjdą ciepłe dni, przyjdzie wiosna, przyjdzie wilgoć, nastąpią super warunki do tego, aby nastąpił proces dekompozycji tego materiału i ten materiał się po prostu rozłoży i zasili naszą glebę. Zasili ją w taki sposób, że będą dostępne minerały, będzie dostępna próchnica dla naszych roślin, które będą tutaj rosły na tym pastwisku. Zwiększy to pojemność wodną, co spowoduje, że susze nie są nam aż tak groźne właśnie na takich polach, na których prowadzimy taki wypas bell grazing. Dzięki temu przywracamy naturalną pojemność wodną gleby, naturalną ich funkcję, przez co doprowadzamy do sytuacji, że nie musimy używać w ogóle nawozów sztucznych do tego, aby biomasa rosła tutaj na tych naszych polach. Piękny system, przy wykorzystaniu zwierząt naprawiamy przyrodę, można powiedzieć, która została zdewastowana w procesie produkcji rolniczej. Tak naprawdę obecna konwencjonalna produkcja jest produkcją grabieżczą, bez zasilania nawozami sztucznymi. Praktycznie niewiele rzeczy chce rosnąć, niewiele roślin chce rosnąć. My tutaj odwracamy ten proces i za pomocą właśnie takiej choćby metody bell grazing przywracamy naturalną funkcję gleby i naprawiamy glebę, naprawiamy krajobraz, który nas otacza. To właśnie chcemy robić, to chcemy uzyskiwać. Chcemy prowadzić gospodarkę, która jest zbliżona jak najbardziej do natury, ale zanim do tego dotrzemy, musimy pewne rzeczy, które tutaj zostały popsute, po prostu naprawić.
I tak to robimy. Zobaczcie, zwierzęta nawet na już wyjedzonych połaciach jeszcze przeszukują, czy coś ciekawego, czy coś dobrego jeszcze tam nie znajduje się, aby te zwierzęta mogły to zjeść. Tu jeszcze belki, które, które nie zostały zjedzone, no ale w przeciągu dwóch, trzech dni to wszystko zostanie wyjedzone i zobaczcie, będzie płaskie jak ta przestrzeń tutaj za tymi moimi zwierzętami. Ta przestrzeń już została wykonana w procesie bale grazing. Większość biomasy, którą tutaj dostarczaliśmy dla naszych zwierząt, już została zjedzona i jest płasko. Czeka tylko na odpowiednie warunki, żeby zaczęły się procesy dekompozycji i produkcji porządnej próchnicy na tych naszych glebach. Następne cielak, który pije od mamy, pobudza ją takimi uderzeniami, żeby więcej mleka napuściła. Pewnie się też zastanawiacie, jak zwierzęta piją w czasie takich mrozów. Bo łatwo jest im dać jedzenie, natomiast woda, woda przecież w takich warunkach zamarza. Jak w takim razie zapewnić dostęp do wody takich zwierząt jak moje na polu takim, jak my tutaj prowadzimy? Mamy dwa sposoby. Mamy nadal studnię, z której czerpiemy wodę, natomiast zwierzęta o tej porze roku z naszej studni za bardzo nie chcą pić wodę. Zbieramy tam od czasu do czasu lód, go później opróżniamy. Normalnie co robią zwierzęta, to piją wodę, która płynie tutaj w naszych rowach melioracyjnych. Jakbyśmy się nie starali je powstrzymać od tego, żeby taką wodę piły, one nie chcą nas słuchać. Oto taki rów melioracyjny. Jak widzicie, częściowo jest odkryty od lodu. Zwierzęta po prostu przychodzą tutaj i rozwalają lód, aby mieć dostęp do tej świeżo płynącej wody. Moglibyście pomyśleć, że woda tutaj jest zatruta, bo płynie przez inne pola, na których rolnicy stosują chemię, więc mogłaby ta woda tą chemię wypłukiwać i stąd zwierzęta mogłyby się truć. Otóż my mamy na tyle takie szczęście, że nasza farma ulokowana jest wśród lasów. I ten strumień, który tutaj wypływa, wypływa z lasu. Nie przepływa przez żadne pola uprawne, płynie bezpośrednio z lasów, stąd woda stąd tutaj jest naprawdę czysta. Myśmy robili badania tej wody, nie zagraża ona dla zwierząt. Tutaj zobaczcie, nawet przychodzą, pokruszony jest ten lód i tutaj najchętniej sobie wypijają tą wodę.
Nie mają daleko, jak widzicie, do tego wodopoju. To jest naprawdę kilkanaście metrów, które te zwierzęta musiałyby przejść. Zwierzęta czerpią z tego, co naturalnie jest dla nich dostępnych i to, co natura dla nich przygotowała. A tutaj mamy podkradacza. Bardzo rzadko spotykana sytuacja, ale jednak. Krowa kradnie od drugiej krowy i jednocześnie karmi swojego cielaka. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Jeden cielak pije, krowa kradnie i jeszcze ta sama krowa karmi tutaj cielaka. Zdarzają się takie sytuacje w stadach. Normalnie przeciwdziałaniem jest zakładanie kolczyka na nos, aby krowa nie mogła e, takiego mleka pobierać i myśmy takie kolczyki pozakładali dla tych krów, które wiemy, że one coś takiego robią. Natomiast ta krowa już go ściągnęła i przy następnym przeganianiu naszego stada przez poskrom ta krowa dorobi się takiego kolczyka. Mam w stadzie trzy takie krowy obecnie, które tak lubią mleko, że nie potrafią zapomnieć jego smaku. Ona wie, że ja ją odganiam. O. No, zostaw ją. Mam tutaj krówkę, która właśnie taki kolczyk posiada. Ten, za pomocą tego kolczyka, gdy próbuje zbliżać się do wymienia inny, innej krowy, to ten kolczyk kłuje wymię i krowa odchodzi, nie pozwala z siebie pić. O, tutaj jest krówka, która ma taki kolczyk założony na nos i on powoduje zabezpieczenie przeciwko zdajaniu. Mama dumna ze swojego synka. Mimo tego, że odgoniłem, zobaczcie, krówka uparcie wypija z wymienia. Muszę jeszcze raz podejść ją tutaj mocniej odgonić. No widzisz, aż się zakrztusiłaś. No, odejdź. Wypiła wszystko maluchowi i teraz maluch mniej, mniej dostanie. Zimowa sceneria w stadzie Angusów. Mam nadzieję, że taka relacja Państwu się spodoba. Nasz byk, Ferdek, przyszedł tutaj koło mostku i wyciera się w tej chwili o konstrukcję mostku. Temperatura nadal niska, minus pięć przecinek sześć. Słońce troszkę podniosło tą temperaturę. Zastanawiacie się może, jak nasze świnki radzą sobie w takich warunkach? Otóż dostają odpowiednią warstwę słomy do tego, aby się w taki sposób poukładać i normalnie spać, nawet w warunkach niższych temperatur. Nawet jak jest zimno, to potrafią całą belę słomy rozwalić i całkowicie zakopać się w słomie. No ale wtedy temperatury musiałyby spać już poniżej dwudziestu stopni. W razie czego taką słomę mają tutaj postawioną, no i one wtedy same wiedzą, co mają robić i w jaki sposób przygotować się do tego, aby spać w komfortowych dla siebie warunkach. Położył się i nadal mną się nie przejmują. Mam tu aktora drugiego planu. Otóż nasza jałóweczka mleczna została oddzielona od swojej mamy, bo już jest na tyle wyrośnięta, że nie potrzebuje pić dużo mleka. No i z tego powodu jest niezadowolona. I mama obok tutaj chodzi i razem z córką się nawołują. No, tak wygląda czasami sprawa z, właśnie ze zwierzakami. O, Luna właśnie w taki sposób jest odseparowana od mleka. Zobaczcie, jak mimo tego to jest Jersey, krówka mleczna, czystej rasy Jerseyka. Zobaczcie, jak Jerseyki mogą być przygotowane również do warunków zimowych. Długa sierść, podszerstek, doskonale daje sobie radę nawet Jerseyka w warunkach zimowych. Zastanawiacie się również być może, jak dają sobie nasze kurki radę właśnie w takich warunkach zimowych. No też dają sobie radę wyśmienicie. Ptaki mają pióra, są dobrze odizolowane od warunków zewnętrznych, ale też starają się wykorzystać, przynajmniej w czasie dnia, sytuacje, które pozwalają im się ocieplić. W tej chwili większość kurek ustawiła się w kierunku wschodnim, właśnie w kierunku wschodzącego słońca, aby choć przez chwilę móc złapać promienie słoneczne, które im tutaj pomogą w ich funkcjonowaniu. Kury są całorocznie trzymane obecnie w takim kurniku. Jedynie w przypadku wysokich śniegów i bardzo, ale to bardzo niskich mrozów poniżej dwudziestu stopni, nasze kurki wtedy są przenoszone do tunelu. Ale w takich warunkach, gdzie temperatura jest niska, ale nie niesprzyjająca kurkom, kurki utrzymywane są cały czas na wybiegu. Co musimy jedynie robić, to zabezpieczyć tą siatkę elektryczną przed ewentualnymi uszkodzeniami przez dzikich gości, lisy, borsuki. Robimy to w taki sposób, że śnieg, który otacza tu tą siatkę, zamiatamy od czasu do czasu, żeby nie powodować upływu energii elektrycznej z tego płota.
Także zwykła szczotka i zamiatamy śnieg powoduje, że siatka elektryczna nadal spełnia swoją funkcję i kurki są tutaj super zabezpieczone przed wizytą nieproszonych gości. Od góry zabezpieczone są taką wolierą, która powoduje, że jastrzębie nie atakują naszych kur. W środku natomiast, aby kurki miały dobre warunki, wyłożone jest słomą. Zwykle tej słomy nie ma i w naszym kurniku jest taka podłoga ażurowa, czyli jest po prostu krata, przez którą nieczystości spadają bezpośrednio na ziemię. W tej chwili krata przysłonięta jest kartonami, a na kartonie wyłożona jest słoma. To powoduje zabezpieczenie przed przewiewami, niekorzystnymi przewiewami, które nasze kurki mogłyby tu odnieść. Ale jak widzicie, kurki nadal znoszą jajka, siedzą w gniazdach i dla nich takie niekorzystne warunki nie do końca powodują dyskomfort, żeby one jajek jeść nie niosły. Jest wcześnie rano jeszcze, ale już jajka są zniesione. Także kurki mimo takich niesprzyjających warunków nie mają niekomfortowych sytuacji i jajka dla nas, zobaczcie, nadal znoszą. Więc w taki sposób zabezpieczamy kurki, wysyła, wysypując im słomę w kurniku, a także tą słomę dostają na wybiegu, aby miały komfortowe warunki do tego, żeby tutaj mogły dobrze spędzać ten zimowy czas. Oczywiście problemem też jest woda. Woda po takiej marznącej nocy może w zbiorniku zamarznąć. Stosujemy system podwójnych zbiorników. Zamarznięte zabieramy do domu, żeby odtajały, a niezamarznięte wtedy przywozimy ze świeżą wodą dla naszych zwierząt. W ten sposób mają dostęp również do wody, którą przez długi, długi czas w ciągu później dnia mogą swobodnie sobie pić. Oto nasze małe stado krówek mlecznych, które też w warunkach naturalnych są przez nas przechowywane i przetrzymywane. To jest Jersey, jałóweczka rasy Jersey. Zobaczcie, jaką też ma sierść, jakie ma futro, które przy, przygotowało ją, pozwala ją właśnie w takich warunkach utrzymywać. Takie zwichrowane, ale pozwalające na to, że Wercia, bo tak nazywa się ta krówka, Spokojnie w warunkach śnieżnej zimy w Polsce daje sobie radę w warunkach zewnętrznych. A to są nasze dwie krówki rasy polskiej czerwonej, które też przez przyrodę i naturę zostały przygotowane, żeby w dobrych warunkach sobie na zewnątrz żyć. Mają tutaj ustawiony paśnik, w niej akurat słomę, z którą sobie mogą korzystać. W drugim paśniku mają siano. No i im takie warunki naprawdę nie przeszkadzają. Zobaczcie, gruba, gruba sierść, gruby podszerstek utrzymujący naprawdę dobre warunki. Ona jest cieplutka, jak się ją dotknie, naprawdę można, można się od niej e, ogrzać. No tak, no tak, no tak, no tak. To jest nasza krówka mleczna, doimy ją e, dziennie. W tej chwili e, krówki dają nam mniej więcej po dziesięć litrów mleka. Jest to wystarczające do naszej konsumpcji, ale jest to mleko o bardzo, bardzo wysokich parametrach. Jak robiliśmy badania, Polska Czerwona dawała nam ponad osiem procent tłuszczu i ponad pięć procent białka. Także naprawdę wyśmienite parametry, jeżeli chodzi o mleko. Tam stoi jeszcze jedna nasza jerseyka. Co my jeszcze zrobiliśmy, to mają taki domek, w którym możemy im dać troszkę więcej paszy treściwej, po to, aby w takich warunkach zimowych mogły pobierać energię właśnie z paszy treściwej. I w takim domku w korycie dajemy naszym cielakom i jałówkom mlecznym, aby troszkę lepiej mogły się rozwijać. Zobaczcie, tutaj też jest jerseyka, blanka. Zobaczcie, jak one są przygotowane. Super, super mają dostęp do naturalnych warunków, w których żyją. Na koniec wizyty zimowej na naszej farmie, przy mojej krówce mlecznej rasy Jersey, jest to nasza misia. E, chciałbym też pokazać właśnie, że krówki mleczne, nawet jerseyki, mogą być w takich warunkach zimowych przechowywane i przetrzymywane naprawdę na zewnątrz i one sobie doskonale dają radę. Ja się już z Państwem żegnam. Mam nadzieję, że spodobało się to Państwu to, co tutaj starałem się pokazać, jeżeli chodzi o naturalny chów zwierząt. Pozdrawiam widzów kanału Jonathana Ramseya, Ramsey United. Jonathan robi wspaniałą, fajną pracę, jeżeli chodzi o przedstawianie różnych ciekawych form gospodarowania i produkcji żywności w naszym kraju. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam i do usłyszenia.